Jeśli dziecko poprosi cię pilnie o pieniądze, uważaj. To może być oszustwo, które właśnie szturmem zdobywa Polskę, a jego ofiarami padają setki kochających rodziców. I nie tylko. Działa to tak. Dziecko jest na wakacjach, na obozie. Nagle dostajesz es em es a z nieznanego numeru. Cześć mamo, zgubiłem telefon, ten jest tymczasowy. Mam problem. Czujesz zdenerwowanie i stres. Chwilę później kolejna wiadomość. Muszę pilnie opłacić lekarza. Wyślij blik na sześćset złotych. Nerwy zaczynają puszczać. Łapiesz za telefon i próbujesz zadzwonić, ale dostajesz odpowiedź: nie mogę teraz gadać. Twoje serce wali jak młot. Nie chodzi już nawet o te pieniądze. Chcesz po prostu wiedzieć, że z twoim dzieckiem jest wszystko w porządku. Jeszcze nie wiesz, że gdy klikniesz potwierdź, stracisz pieniądze. Bo to nie było twoje dziecko. To był oszust, który zagrał perfekcyjnie na twoich najczulszych emocjach, miłości i strachu. Przestępcy wiedzą, że w wakacje kontakt z dziećmi jest ograniczony i taka historia brzmi wiarygodnie. Wykorzystują też inne metody. Potrafią podrobić głos w rozmowie telefonicznej albo przejąć konto znajomego na Facebooku i prosić o szybką pożyczkę. Więc jak się bronić? Zasada numer jeden. Zawsze weryfikuj. Zanim cokolwiek wyślesz, zadzwoń do dziecka na jego stary, znany ci numer. Zero wyjątków. Ale to nie wszystko. Dobry sposób to ustalić z rodziną tajne słowo klucz. Coś, o czym wiecie tylko wy. Na przykład niebieski jednorożec. Pytasz o hasło. Jeśli rozmówca go nie zna albo zaczyna kręcić, od razu wiesz, że to oszust. Jedni mówią, jak można się na to nabrać? Trzeba być naiwnym. Inni mówią, że w stresie i strachu o członka rodziny każdy może popełnić błąd. A jakie jest twoje zdanie? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć numer do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.